Cześć, z tej strony Marek z kanału Fotki i Filmiki. Dzisiaj jest sobota, 12 luty? Nie, 11 luty, przepraszam, 11 luty. Godzinę mam za 20 12, jadę sobie tak na małą wycieczkę. A tak po prostu z nudów. I trafiłem na takie widoki i się zatrzymałem i chcę wam to pokazać i potem pojadę kawałek dalej. I zobaczymy, co tam będzie dalej po prostu, nie? A na tą chwilę to tutaj mamy coś takiego. Coś takiego. O, moje autko pyrkoli tam na postoju. Nie gasiłem nawet, bo zaraz jadę dalej. O, jaki brudny. Uhuhu, trzeba go umyć. Tylko kiedy? No dobra, to na tą chwilę to tyle. Zobaczymy, jak tam zajadę dalej. Jadę pierwszy raz tutaj w te okolice, tak jeśli mam być szczery. Nie wiem, co tam będzie. Zobaczymy. Nieraz po prostu tak wbijam sobie jakiś adres w telefon i jadę przed siebie po prostu, nie? Dobra, to na tą chwilę tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć, witam ponownie. Do tego celu, który sobie wyznaczyłem, mam jeszcze niby 11 minut, ale tak sobie jadę <laughs> i naprawdę fajne widoki są przede mną i mam nadzieję, że to będzie widać z telefonu, jak nagrywam, nie? Podczas jazdy. No i znowu trafiłem na takie wąskie drogi, tak jak ostatnio w tym filmiku i to jest, tak prawdę mówiąc, normalne tutaj w Anglii. Jeśli chcemy jechać w jakieś takie nietypowe miejsca, to tylko i wyłącznie takimi drogami. No to jest naturalne i te drogi są Fajne i niefajne, są bardzo niebezpieczne, bo są praktycznie na szerokość samochodu i trzeba bardzo uważać. Jeszcze są te żywopłoty, ostre zakręty, żywopłot, to co powiedziałem przed chwilą, i po prostu nie widać, czy ktoś jedzie z przeciwka, czy nie jedzie. O, tak jak tutaj ta sytuacja. Tutaj ja po prostu nie wiem, o właśnie, nie? I właśnie o tym, co mówiłem. Nie wiem, co mnie spotka z przeciwka i właśnie mnie to spotkało, prawda? Także musimy się wycofać i znaleźć jakieś miejsce, żeby się minąć, nie? O, tutaj pan już sobie wiedzie jeepem, podziękował mi, ja mu i po prostu jedziemy dalej, nie? I straciłem wątek. A, że te drogi są bardzo niebezpieczne, bo po pierwsze na szerokość samochodu, po drugie, o, tak jak teraz tu po lewej stronie może to będzie widać, kończy się asfalt i jest po prostu glina, błoto i chwila nieuwagi, zjedziemy kołami poza ten asfalt, że tak to nazwę, i możemy mieć problem, nie? Także naprawdę trzeba być czujnym i jeszcze raz czujnym. O, znowu podobna sytuacja, nic nie widać z zakrętu, ale tym razem nikt nie jechał. Także jedziemy dalej do przodu sobie powolutku i za 9 minut będę w tym miejscu docelowym, a na tą chwilę znowu będę kończył, bo nie chcę was zanudzać tym moim drętwym głosem, co niektórym mogą się słuchawki popsuć lub uszy, za co przepraszam. <laughs> Zawsze można wyłączyć dźwięk, nie? Jeśli ten mój głos skrzeczący będzie przeszkadzał. Dobra, trzymajcie się.
Za 800 stóp skręć w prawo.
O, za 800 stóp mam skręcić w prawo, także skręcimy w prawo i za 9 minut będziemy na miejscu. Na tą chwilę to wszystko.
Za 1000 stóp skręć w lewo. Skręć w lewo. Następnie skręć w lewo. Skręć w lewo.
O, zobaczcie, owieczki na drodze. Powolutku przejedziemy, żeby po prostu się nie wypłoszyły. No, idźcie, idźcie sobie powoli. Za mną jeszcze jakiś samochód jedzie. Kurde, straszna ta droga jest tutaj. Ale damy radę. Mam taką nadzieję.
No, znowu mijanka była, także <laughs> strasznie stromo tutaj jest. To moje autko nie nadaje się na takie góry.
Za ćwierć mili miejsce docelowe będzie po prawej stronie. Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
No i dojechaliśmy na miejsce. Tylko powiem wam szczerze, ciężko z miejscem. A, tutaj mamy, dobra. Tutaj mamy miejsce, sobie staniemy. I zobaczymy, co tutaj w trawie piszcze. <laughs> Że tak to nazwę. Mam nadzieję, że mi prawa autorskie nie złapie muzyka z samochodu. Dobra, gaszę auto, zakładam telefon na gimbala i idę nagrywać. Na razie.